A co gdybym ci powiedział, że wszystko, co widzisz, twój dom, twoje ciało, nawet telefon komórkowy w twojej dłoni, to nic więcej niż skondensowana energia? A co jeśli pusta przestrzeń wcale nie jest pusta, a wrzącym kotłem niewidzialnych cząsteczek? A co więcej, w jednym gramie materii mieści się wystarczająco dużo energii, aby zasilić całe miasto na kilka dni. Dramatyczna pauza z pulsującym dźwiękiem. Zaraz odkryjesz, że rzeczywistość nie jest zrobiona z materii, ale z czystej energii. I co najbardziej zaskakujące, ty też. Wyobraź sobie, że włączasz żarówkę. Wydaje się to proste. Przekręcasz przełącznik, a światło się zapala. Ale co właściwie dzieje się w tym momencie? Prąd elektryczny płynie przez przewody, zasila żarnik lub obwody wewnętrzne i emituje światło. To energia w działaniu. A co jest najbardziej fascynujące? Ta sama zasada, ruch i transformacja energii stoi za wszystkim, co istnieje, od ruchów galaktyk po bicie twojego serca. Energia nie jest tylko abstrakcyjną ideą lub koncepcją w fizyce. Jest niewidzialną strukturą, która leży u podstaw wszystkiego. Jest obecna w cieple słońca, falach oceanu, ryku grzmotów, a nawet pozornej ciszy przestrzeni kosmicznej. Cały wszechświat jest sceną, na której różne formy energii są stale przenoszone, przekształcane i przeorganizowywane. Od czasów starożytnych ludzie próbowali zrozumieć energię. Grecy wierzyli, że wszystko składa się z czterech elementów: ziemi, ognia, wody i powietrza. Co ciekawe, wśród nich ogień, widoczna forma energii, już zwracał uwagę jako coś żywego, coś, co przekształcało wszystko, czego dotknęło. Dzisiaj, wieki później, wiemy, że ogień to nic więcej niż manifestacja energetycznych reakcji chemicznych, uwalniających ciepło i światło w procesie, który obejmuje przegrupowanie atomów. Ale nadal nie wiemy, czym w istocie jest energia. Nauka może ją mierzyć, przetwarzać i przechowywać, ale nie potrafi jej w pełni zdefiniować. Wiemy, że występuje w różnych formach. Kinetycznej, ruch, termicznej, ciepło, elektrycznej, chemicznej, potencjalnej, jądrowej, a nawet tak zwanej ciemnej energii, która wydaje się stanowić znaczną część wszechświata, ale pozostaje całkowitą tajemnicą.
Inny przykład. Gdy rzucasz piłkę w górę, unosi się ona, tracąc prędkość. Energia kinetyczna ruchu zamienia się w energię potencjalną, pozycji. Gdy piłka osiąga swój najwyższy punkt i zaczyna spadać, proces się odwraca. Nie tracimy żadnej energii, zmienia się jedynie jej forma. To jedna z najświętszych zasad fizyki, prawo zachowania energii. Mówi ono, że energia nigdy nie może zostać stworzona ani zniszczona, może być jedynie przekształcona. Ogień, który ogrzewa, wiatr, który popycha, fala, która rozbija się o brzeg, to wszystko są widoczne przejawy energii, ale większość form energii we wszechświecie jest niewidoczna. Nie widzisz wibrujących atomów, fotonów poruszających się z prędkością światła, ani elektronów tańczących wokół jądra. Ale one tam są, nieustanne, dynamiczne, przekształcające wszystko wokół nich. A najbardziej zadziwiające jest to, że jesteś również energią. Każda komórka w twoim ciele, każdy impuls elektryczny w twoim mózgu, każde uderzenie twojego serca jest napędzane przez reakcje energetyczne. Kiedy jesz na przykład, twoje ciało rozkłada cząsteczki w jedzeniu i przekształca jego składniki w energię chemiczną, która jest wykorzystywana do poruszania twoimi mięśniami, utrzymywania temperatury ciała i zasilania twojego mózgu. Energia to ruch. Energia to wibracja. Energia to transformacja. Nie ma kształtu, koloru ani zapachu, ale jest obecna we wszystkim, co widzisz, słyszysz i czujesz. Na pierwszy rzut oka atom wydaje się maleńką rzeczą, niemal nieistotną w ogromie wszechświata. Ale gdy przyjrzymy się bliżej lub raczej zagłębimy się w świat subatomowy, zdamy sobie sprawę z czegoś niezwykłego. Każdy atom zawiera kolosalną ilość energii ukrytej w swojej strukturze. Jest jak niewidzialna sprężyna, napięta do maksimum, gotowa uwolnić niewyobrażalną moc. Wizualnie atom możemy sobie wyobrazić jako miniaturowy układ słoneczny. W centrum jądro, a wokół niego elektrony wirujące z dużą prędkością. Ale ten obraz, choć dydaktyczny, jest uproszczony. W rzeczywistości jądro to miejsce, w którym koncentruje się praktycznie cała masa atomu, a co za tym idzie, większość jego energii. Wewnątrz tego jądra znajdują się cząstki zwane protonami i neutronami.
Protony mają ładunek dodatni, więc naturalnie powinny się odpychać. Podobnie jak dwa magnesy o tym samym biegunie nie chcą być razem, a jednak pozostają mocno zjednoczone. To rodzi intrygujące pytanie. Co powstrzymuje jądro przed rozpadem? Odpowiedź leży w tak zwanej silnej sile jądrowej, jednej z czterech podstawowych sił natury. W przeciwieństwie do grawitacji i elektromagnetyzmu, które działają na ogromne odległości, siła ta działa w niewiarygodnie małej skali, około femtometra, bilionowej części milimetra. I nawet w tej skali jest niewiarygodnie potężna. Wystarczająco silna, aby utrzymać protony i neutrony sklejone ze sobą wewnątrz jądra atomowego, przeciwstawiając się odpychaniu elektrycznemu. Silna siła jądrowa jest tak intensywna, że jeśli zostanie pokonana, uwolniona energia może być niszczycielska. Dokładnie to dzieje się podczas rozszczepienia jądra atomowego, procesu, który stoi za bombami atomowymi i elektrowniami jądrowymi. Kiedy jądro niektórych ciężkich atomów, takich jak uran 235, rozpada się, energia zgromadzona w ich wewnętrznych wiązaniach zostaje uwolniona w eksplozji o przerażającej skali. Ale nie tylko w ekstremalnych momentach ta energia się ujawnia. W całym wszechświecie gwiazdy takie jak Słońce przeprowadzają podobne procesy zwane fuzją jądrową, w których lekkie jądra łączą się, tworząc cięższe jądra, uwalniając w tym procesie ogromne ilości energii. To właśnie ta fuzja napędza jasność gwiazd i ogrzewa naszą planetę stałym promieniowaniem. Wszystko to pochodzi z prostych atomów, takich jak wodór. Nawet najpowszechniejsza materia, taka jak żelazo lub węgiel w twoim ciele, zawiera energię w swojej wewnętrznej strukturze. Wyjaśnia to najsłynniejsze równanie w fizyce współczesnej E mc2. Wzór ten pokazuje, że masa i energia to to samo, tylko w różnych formach. Ciało z masą ma zatem odpowiadającą jej ilość energii potencjalnej, nawet gdy jest w stanie spoczynku. Ilość energii ukrytej w niewielkiej ilości masy jest oszałamiająca. Na przykład, gdybyś mógł zamienić zaledwie 1 gram dowolnej materii na energię, byłoby to równoważne dziesiątkom bomb atomowych. Ta energia jest tam, cicho zamknięta wewnątrz cząstek, z których składa się wszystko, w tym ty. W naszym codziennym życiu nosimy w sobie absurdalną ilość uśpionej energii. Każda komórka, każda cząsteczka, każdy atom w naszym ciele jest rodzajem mikroskopijnego reaktora zawierającego siły, które jeśli zostaną uwolnione, mogłyby zmienić świat wokół nas.
Ta perspektywa sprawia, że na nowo rozważamy koncepcję bycia małym. Ponieważ nawet najmniejszy element w naturze nosi w sobie potencjał czegoś absolutnie wielkiego. Istnieje prawo, które rządzi absolutnie wszystkim w znanym wszechświecie, od najprostszych procesów codziennego życia po najbardziej ekstremalne zjawiska kosmosu. Prawo to jest tak potężne i tak precyzyjne, że żaden eksperyment naukowy nigdy mu nie zaprzeczył. Mówimy o prawie zachowania energii, jednym z najbardziej fundamentalnych filarów fizyki. Prawo to stwierdza w prosty i zaskakujący sposób, że energia nigdy nie może zostać stworzona i nigdy nie może zostać zniszczona. Może być jedynie przekształcona. Innymi słowy, wszechświat działa jako zamknięty system, w którym całkowita ilość energii zawsze pozostaje taka sama, bez względu na to, co się dzieje. Spalanie drewna staje się ciepłem i światłem. Jedzenie, które spożywamy, staje się ruchem i myślą. Paliwo, które napędza silnik, staje się ruchem, dźwiękiem i ciepłem. Nic nie jest tracone. Wszystko jest przekształcane. Jednym z 1900 najprostszych i najskuteczniejszych przykładów zrozumienia tego jest ruch piłki rzucanej w górę. Kiedy opuszcza twoją rękę, niesie energię kinetyczną, czyli energię ruchu. Kiedy się wznosi i zwalnia, ta energia przekształca się w energię potencjalną grawitacyjną. W najwyższym punkcie ruch zatrzymuje się na chwilę, ale energia nie znika. Jest tam zmagazynowana. Kiedy piłka zaczyna spadać, ta energia potencjalna przekształca się z powrotem w energię kinetyczną. Cykl jest zakończony. Zmienia się tylko forma energii, a nie jej istnienie. Ta sama zasada dotyczy działania wszechświata w skali kosmicznej. Gwiazdy, galaktyki, czarne dziury, a nawet pusta przestrzeń międzygwiazdowa wszystkie podlegają temu prawu. Ciepło wytwarzane w gwieździe na przykład to energia, która była już obecna w połączonych atomach w jej jądrze. Kiedy wybucha supernowa, blask, który widzimy, to energia uwalniana przez procesy zapadania się gwiazd i będzie ona nadal krążyć po wszechświecie w innych formach. Ta stałość energii jest również subtelną formą porządku pośród pozornego chaosu rzeczywistości. Pokazuje nam, że nic tak naprawdę nie znika, ono po prostu się reorganizuje. Kiedy patrzysz, jak drzewo jest pochłaniane przez ogień, to tak naprawdę niszczona jest tylko fizyczna forma materii, ale energia tam zgromadzona jest uwalniana jako ciepło, światło i ruch cząsteczek powietrza.
Nawet kiedy coś znika z oka, jak promieniowanie emitowane przez niestabilne atomy, ta energia podróżuje, pokonując niewyobrażalne odległości. Zrozumienie tego zmienia sposób, w jaki postrzegamy świat. Uświadamia nam, że wszystko jest połączone poprzez cykle energii, które nigdy się nie kończą. Twoje ciało, twoje otoczenie, światło, które świeci przez twoje okno, wszystko to jest częścią systemu, który nieustannie się zmienia, ale nie traci energii. Jeśli podoba ci się to głębokie nurkowanie w sercu rzeczywistości, zasubskrybuj kanał już teraz. Dopiero zaczynamy ujawniać ukryte sekrety wszechświata. Podziel się tym filmem z każdym, kto również musi zrozumieć, że świat, który widzimy, to tylko powierzchnia. Prawdziwa struktura wszystkiego składa się z energii. Zanim pojawiły się planety, gwiazdy, atomy lub jakakolwiek forma materii, była tylko energia. Żadnej stałej formy, żadnego dźwięku, żadnego koloru, tylko niewidzialne, rozżarzone pole, tak intensywne i gęste, że nie można go nawet opisać zwykłymi słowami, których używamy do definiowania czasu lub przestrzeni. Ten pierwotny moment jest znany jako Wielki Wybuch, ale nazwa ta może być myląca. Nie był to wybuch w tradycyjnym sensie. Był to nagły rozrost energii, czystej i absolutnej, który dał początek wszystkiemu, co istnieje. W tym początkowym scenariuszu temperatura była tak niewyobrażalnie wysoka, że cząstki w ogóle nie istniały. Nie było protonów, neutronów ani elektronów. Było tylko gęste, jednorodne, wibrujące pole energii. To z tej surowej energii wyłoniły się fundamentalne cząstki poprzez proces, który fizyka nazywa łamaniem symetrii. Było tak, jakby wszechświat się gotował, a z tego chaotycznego wrzenia zaczęły wyłaniać się elementarne formy, maleńkie cegiełki, które miliardy lat później miały stać się budulcem wszystkiego, co znamy, w tym ciebie. Te cząstki początkowo nie tworzyły niczego, co można by zobaczyć. Były tylko punktami energetycznymi, tak zwanymi kwarkami i leptonami, pierwotnymi elementami budulcowymi materii. Wraz z nimi pojawiły się również siły podstawowe, takie jak grawitacja, elektromagnetyzm i silne oddziaływanie jądrowe, które później miały odpowiadać za organizowanie tych cząstek w bardziej złożone struktury, takie jak jądra atomów.
Coś, co całkowicie przeczy naszej intuicji, to fakt, że nawet zanim istniała materia, wszechświat był już napędzany prawami energetycznymi. Energia w tym kontekście nie była tylko narzędziem, ale samą esencją. Nie była zawarta w ciałach, ponieważ ciała jeszcze nie istniały. Nie płynęła między cząsteczkami, ponieważ jeszcze nie było cząsteczek. Była wszystkim. Gdy wszechświat się rozszerzał i ochładzał, energia zaczęła się kondensować w sensie kwantowym i relatywistycznym, a pierwsze cząstki nabrały masy. Stało się to możliwe dzięki interakcji z jeszcze bardziej tajemniczym polem, polem Higgsa. To pole, obecne w całym wszechświecie, działa jako rodzaj subtelnego oporu wobec ruchu cząstek, powodując, że nabierają masy. A ta masa, jak pokazał nam już Einstein, jest po prostu skondensowaną energią. Dlatego sama materia, nawet najgęstsza, jest po prostu określonym, zorganizowanym stanem pierwotnej energii. Oznacza to, że wszystko wokół nas, od stali po tlen, od krwi po granit, jest wyrazem pierwotnej energii, która istniała na początku czasu. Nawet pusta przestrzeń nadal nosi ślady tej starożytnej energii, jakby cały wszechświat był przesiąknięty jej energetycznym pochodzeniem. Jeśli materia jest tymczasową manifestacją, a energia jest tym, co istnieje przed nią, w jej trakcie i po niej, to wszystko, czym jesteśmy, włączając nasze myśli, emocje i doznania, jest chwilowymi zmianami w tym niewidzialnym strumieniu. Nie ma podziału między tym, co wydaje się stałe, a tym, co jest czystym ruchem. Oba są po prostu odrębnymi stanami jednej rzeczy, energii wibrującej, przekształcającej, kształtującej rzeczywistość. Wyobraź sobie, że trzymasz dwa magnesy zwrócone do siebie biegunami o tych samych właściwościach. Czujesz odpychanie, niewidzialną siłę, która uparcie je rozdziela. Teraz wyobraź sobie setki tych sił, które próbują się odpychać w przestrzeni tysiące razy mniejszej niż pyłek kurzu. To scenariusz wewnątrz jądra atomu. Protony, wszystkie naładowane dodatnio, powinny się gwałtownie odpychać. Jednak pozostają razem, mocno ze sobą związane. Jest to możliwe tylko dzięki sile, która nie daje się porównać silnej sile jądrowej. Podczas gdy grawitacja utrzymuje planety na orbicie, a elektromagnetyzm rządzi zachowaniem elektronów, silna siła jądrowa działa głęboko w jądrze atomowym, przytłaczającą mocą. Jest to najintensywniejsza siła natury znana nauce, około 1740 razy silniejsza od grawitacji. Ale jest pewien zaskakujący szczegół. Działa na niezwykle krótkich dystansach, mniejszych niż sam atom. Poza tym zasięgiem znika niemal natychmiast, jakby nigdy nie istniała. Dzięki tej sile jądra atomowe są stabilne. Działa ona jak kwantowy superklej, który utrzymuje protony i neutrony razem, zapobiegając rozpadowi atomów w ułamku sekundy. Gdyby ta siła nie istniała, żadna forma stałej materii nie mogłaby się utrzymać razem. Atomy rozpadłyby się, cząsteczki nigdy by się nie uformowały, a gwiazdy nigdy by nie świeciły. Ta potężna siła jest przenoszona przez cząstki zwane gluonami. W przeciwieństwie do fotonów, które przenoszą siłę elektromagnetyczną, gluony mają unikalną cechę – oddziałują ze sobą. Tworzy to niezwykle dynamiczne pole energii wewnątrz jąder atomowych. Jest to tak, jakby każda cząstka była owinięta żywą siecią wiązań, nieustannie dostosowującą swoje położenie, aby utrzymać niestabilną równowagę materii. Silne oddziaływanie jądrowe ujawnia również jeden z największych paradoksów fizyki. Całkowita masa jądra jest mniejsza niż suma mas poszczególnych jego części. Ten defekt masy jest przekształcany w energię podczas reakcji jądrowych. Oznacza to, że samo istnienie atomu niesie ze sobą ukryte napięcie energetyczne, niepewną równowagę między zniszczeniem a spójnością. Jeśli zostanie zakłócona, siła ta może przekształcić się w energię destrukcyjną. Gdy niestabilne jądro, takie jak uran-235, zostanie uderzone przez neutron, delikatna równowaga zostaje zaburzona. Jądro rozpada się, uwalniając ogromne ilości energii, która była magazynowana w wiązaniach wewnątrz, jak nagle uwolniona ściśnięta sprężyna. Ale nie trzeba sobie wyobrażać bomb ani reaktorów, aby zrozumieć wpływ tego zjawiska. Sama stabilność wszystkiego, co znamy od liścia do gwiazdy, zależy od tej siły. Jest cicha, niewidzialna, ale fundamentalna. Siła, która działa na tak małą skalę, że przeczy ludzkiej percepcji, a jednak jest odpowiedzialna za umożliwienie istnienia wszystkiego. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć, że wszystko, absolutnie wszystko jest zrobione z energii? Że nawet pustka przestrzeni kipi niewidzialnymi cząsteczkami, które stale pojawiają się i znikają. Jeśli masa jest po prostu skondensowaną energią, czy jesteśmy po prostu falami wibrującymi w strukturze wszechświata?
I co więcej, czy świadomość jest również formą energii? Jeśli wszystko, co istnieje, powstało z kwantowej eksplozji pierwotnej energii, co to nam mówi o prawdziwej naturze rzeczywistości? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Czy wierzysz, że energia jest podstawą wszystkiego, nawet umysłu i istnienia? Jeśli spodobało Ci się to głębokie zanurzenie w niewidzialną strukturę wszechświata, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Co tydzień dostarczamy Ci treści rozszerzające umysł, które eksplorują najbardziej fascynujące tajemnice nauki, fizyki kwantowej, materii i energii. Włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnych odkryć, które mogłyby zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość.